Pewnie większość z Was, gdy usłyszy poziom trudności w grach, będzie miało w głowie wyobrażenie wyboru od prostego do trudnego, czy po prostu gry tworzone z myślą o wyzwaniu takie jak Soulsy. Chyba że budzicie się w nocy cali spoceni, to pewnie dużo graliście w młodości w Morrowinda i kojarzycie ten piękny slider, gdzie do dzisiaj nikt nie wie, jakie skrywa on tajemnice. To przykład implementacji, który nie zawsze daje satysfakcjonujący efekt, a nas zostawia z rozkminą na resztę życia. Naprawdę rzadko dyskutuje się o bardziej ambitnych rozwiązaniach czy podejściach do tego tematu. Dlatego dzisiaj chciałbym przyjrzeć się różnym podejściom do projektowania poziomów trudności w grach, jak się zmieniały oraz jakie mają wady i zalety. Skupię się zarówno na klasycznych, jak i nowoczesnych rozwiązaniach, a na koniec spróbuję ocenić, które z nich faktycznie budują satysfakcję i rozwijają nasze umiejętności jako gracz. Poziomy trudności pojawiły się już w okolicach tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Przykładowo w grze Adventure na Atari dwa tysiące sześćset, gdzie wybór poziomu trudności przekładał się nie tylko na ilość przeciwników, ale i na sposób ich zachowania. W starszych grach retro czy arcade podniesienie poziomu oznaczało proste zmiany, typu szybciej poruszające się jednostki, więcej wrogów na ekranie, mniej żyć. Wszystko podkręcone dla zwiększenia wyzwania, gdzie twórcy byli raczej ograniczani technologią, jaką mogły nam zaoferować tamtejsze komputery i języki programowania. Czyli jak widzicie, poziomy trudności nie jest to nowa rzecz, a przez lata oczywiście ba- sposoby ich balansowania ewoluowały, by pozwalać graczom z różnym poziomem skilla cieszyć się rozgrywką. Zazwyczaj jednak twórcy byli skupieni na tych niższych poziomach, by to właśnie osoby rozpoczynające przygodę z gamingiem miały prostszą sytuację z rozpoczęciem. Jednym z najpopularniejszych rozwiązań jest po prostu płytkie podejście do modyfikacji statystyk gracza oraz wrogów. To powoduje bardzo często, że na poziomach trudności wyższych niż normalny mamy do czynienia z jednym z najczęstszych problemów tak zwanych gąbek na ciosy. Czyli sytuacji, w której podkręcanie liczb sprowadza się do tego, że przeciwnicy mają więcej H P, a gracz nie otrzymuje żadnej rekompensaty, zostając ze sztucznie wydłużonym gameplayem. Przykładów jest wiele, Wiedźmin trzy na wysokich poziomach, ale też Skyrim, Mass Effect, czy liczne takie starsze gry akcji jak Doom czy Wolfenstein, gdzie zbalansowanie polega na manipulowaniu liczbami, nie zawsze idąc w parze z przemyślaną zmianą A I lub mechanik, to powoduje, że fun z gry nie przekłada się jeden do jednego na to, jakie umiejętności gracz faktycznie musiał wykorzystać. Idealnym przykładem jest wcześniej wspomniany Wiedźmin trzy, gdzie na najwyższym poziomie trudności nasze początki kończyły się średnio po trzech czterech otrzymanych ciosach, gdy my musieliśmy ciąć, e, przeciwników mieczem, jakbyśmy kroili mięso na obiad. Nie jest to sytuacja, która objawia się przez całą grę, bo system skalowania Geralta jest na tyle źle wyliczony, że zdobywany przez nas ekwipunek, który mamy tak naprawdę po paru pierwszych pytajnikach, czy po prostu szybko zdobywane poziomy samego Geralta, powodują, że bardzo szybko wracamy do sytuacji z grania na normalu, gdzie raczej nic nie stanowi dla nas większego wyzwania. Chyba że walczymy z humanoidami, no to w Wiedźminie trzy niejednokrotnie zdarzyło mi się dostać już na praktycznie endgame'ie dwa ciosy w dziąsło od jakiegoś pierwszego lepszego wieśniaka, który z jakiegoś powodu był agresywniejszy i bardziej bruta- brutalny od zwykłych przeciwników. W momencie, gdzie gra oferuje mechaniki, tak jak na przykład alchemię. I tutaj uważam, że można by dużo ciekawiej zaprojektować nagrodę za jej używanie w postaci na przykład wyłączania określonych mechanik potworów w momencie posiadania odpowiedniego oleju na mieczu. Problem z tym, że wymagałoby to przebudowy samych sobie walk z przeciwnikami, gdyż aktualnie tak naprawdę poza zwykłymi bazowymi atakami nic więcej nie oferują. Warto zaznaczyć, że podnoszenie trudności nie zawsze by oznaczać będzie frustrację lub balans przechylony na niekorzyść gracza. Współczesne gry coraz częściej zmieniają nie tylko cyfry, ale też zachowanie wrogów, ich agresję, strategię, czy po prostu całe sekcje gameplayu. Bo gdy zaczniemy grzebać w poszukiwaniu bardziej ambitnych podejść do tego tematu, to natkniemy się na przykład na God Handa, czyli jedna z najbardziej niezwykłych i wymagających bijatyk trzecioosobowych, świetnie ilustrująca unikalne podejście do kwestii trudności. W przeciwieństwie do tradycyjnego ekranu wyboru poziomu na początku gry, twórcy postawili tu na dynamiczny system skalowania wyzwania w czasie rzeczywistym, który nieustannie dostosowywuje się do stylu oraz umiejętności gracza. Co istotne, God Hand zręcznie omija nieustanną bolączkę gier akcji, czyli wcześniej wspomniane gąbki na ciosy. Wyższy poziom trudności mm, oznacza przede wszystkim lepsze A I, nowe kombinacje przeciwników, zmuszenie do nauki schematów, a nie tylko dłuższe okładanie tych samych postaci. Z gier, które celowo rezygnują z wyboru poziomu trudności, są również produkcje From Software, czy niektóre Metroidvanie, Hollow Knight czy Celeste. Tam każdy gracz dostaje identyczne narzędzia i wyzwania, a poziom trudności to suma własnej adaptacji, nauki wzorców walki i eksperymentowania. Jeżeli jesteście aktywni w mediach tyczących się gier, to pewnie słyszeliście o dodaniu poziomu trudności w grach takich jak First Berserker Khazan czy Lies of P. Powodowało to na różnych forach niemałą dyskusję o to, czy ruch był sensowny, czy też przeczył wszystkim zasadom dotychczas uznawanym, uznawanym za to środowisko. Osobiście jestem po tej stronie barykady, która opiniowała przeciw dodaniu poziomów trudności do tych gier, bo dają one każdemu taką samą szansę na rozwój swoich umiejętności, oferując przy tym zestaw różnych narzędzi, które nie tylko wpływają na to, ile my zadajemy lub otrzymujemy obrażeń, ale również o to, w jaki sposób gramy. W grach tak naprawdę z poziomem trudności jest nasza umiejętność jako gracza do adaptowania się w różnych nieprzyjaznych dla nas okolicznościach. To, czy dany przeciwnik lub boss będą naszą ścianą, będzie zależało tylko od tego, czy spróbujemy używać naszego mózgu, czy będziemy tępo uderzać łbem o ścianę. I tutaj idealnym przykładem jest Bloodborne. Gra, która od samego początku wrzuca nas do lokacji, gdzie znajduje się tona wieśniaków z widłami i pochodniami. Ale nie jest tak, że po prostu musisz sobie poradzić z nimi wszystkimi od razu, tylko jest nam dawane do rąk narzędzie, byśmy sami eksperymentowali z tym, co nas będzie czekało przez całą grę.
W tym przypadku dostajemy po prostu otoczaki, które służą, by móc na odległość zaagrować na siebie mniejszą grupę lub pojedyncze jednostki. I tak jest praktycznie przez całą grę. Pierwsze dwa bossy, które możemy spotkać, służą nam jako pełnoprawne tutoriale do całej reszty gry. Cleric Beast pokazuje nam, że ataki przeciwników typu bestia często są nagłe i szybkie, a przed samym wejściem do bossa dostajemy parę mołotowów, które mają nam pokazać, że bestie są podatne na ogień. Za to Gascoigne jest dla nas lekcją tego, jak walczyć z przeciwnikami typu humanoid. Oraz uczy nas, że bardzo ważnym aspektem jest parowanie, pokazując na nas samych w momencie wyprowadzania ataku, gdzie wystrzeliwuje w naszym kierunku pociski właśnie w celu sparowania nas. Spinając to wszystko, oferuje to każdemu z graczy takie samo doświadczenie w odkrywaniu gry. To powoduje, że powstaje bardzo spójne ze sobą community i dzięki temu jest ona zbalansowana idealnie pod wizję twórców, by gracz doświadczał elementy gameplayu w sposób, jaki oni sobie wymyślili. Wtedy nagłe zmienianie i upraszczanie gry będzie powodowało degradację naszych osiągnięć i doświadczenia z rozgrywki. Nie ma co ukrywać, ale gry tego typu są nastawione głównie na trudne walki z bossami, które mają od nas wymagać określonych umiejętności i jako nagrodę dać nam olbrzymią satysfakcję. Poziom trudności jest tu doświadczeniem, a nie ustawieniem w menu. Oczywiście jest tu dużo więcej możliwych podejść. Istnieją gry, które dodają od siebie dodatkowe aspekty gameplayu w momencie wyboru wyższego poziomu trudności, e, bo twórcy mają teraz po prostu dostęp do większego zakresu technologii i więcej doświadczenia zdobytego przez wiele lat dostosowywania właśnie gier pod nowe standardy. Na przykład Metro Exodus podszedł do tego tematu w bardzo ciekawy sposób, po prostu wyłączając nam na wyższym poziomie trudności cały H U D, który nie dość, że jest po prostu utrudnieniem, to również oferuje nam dzięki temu wyższy poziom immersji w grze i zachęca w jakiś sposób do ponownego grania gry właśnie na tym wyższym poziomie, żebyśmy mogli z niej wyciągnąć jeszcze więcej tego, po co tu przyszliśmy. A w Dragon Age Origins na najwyższym poziomie trudności całkowicie zmienia się nasze zarządzanie umiejętnościami zespołu. Ze względu na to, że biją one od teraz wszystkich, nie tylko przeciwników, również sojuszników. To powoduje wymuszenie na graczu tak naprawdę nauki całego kombatu od zera, żeby nie robić sobie po prostu samemu krzywdy. Jest to naprawdę mocny przeskok samego poziomu trudności. Temat, jak widzicie, jest rozległy, a ja nawet nie poruszyłem gier strategicznych czy logicznych. Podsumowując, podsum- projektowanie poziomów trudności to sztuka balansowania pomiędzy wyzwaniem, satysfakcją, a dostępnością dla różnych typów graczy. Zarówno slider, jak i fixed difficulty mają swoje miejsce, ale kluczowe jest to, żeby wyższy poziom premiował spryt i kreatywność, a nie tylko upór bicia o ścianę i liczbę ciosów. A jakie podejście sprawdza się dla Was najlepiej? Czekam na Wasze opinie i zachęcam do dyskusji w komentarzach.